MickiewiczTV.
W tym jakże słonecznym dniu chcieliśmy Was zaprosić na wywiad z nowo powstałą grupą, która zaczyna się od niedawna tworzyć w naszej szkole. Wspieramy ją i mamy nadzieję, że coś wyjdzie z tego. Cześć, są z nami Klaudia i Asia. Na początku może powiedzcie, jak się nazywacie.
Aniołki Mickiewicza.
A skąd taka nazwa?
No, chodzimy do tej szkoły, jesteśmy grzeczne, więc połączyłyśmy to.
Okej, a skąd pomysł w ogóle na taki pomysł, w ogóle na ten cały spektakl, możemy tak to nazwać, prawda?
No, generalnie w piątek nam się bardzo spodobała cała zabawa w występowanie. No i zdecydowałyśmy, że będziemy dalej w to brnąć, dalej coś z tym robić.
Okej, a jaki ma cel ogólnie ta impreza cała, co będzie się dziać? Oczywiście na naszych szkolnych schodach na przykład.
No, umilanie przerw uczniom, żeby nie nudzili się, żeby przestali mówić, że w naszej szkole nic się nie dzieje. No bo w końcu teraz zacznie się coś dziać.
No tak, my popieramy. A od kiedy zaczynacie?
W sumie to od jutra.
To okej, a możecie coś zdradzić? Czy coś będzie ciekawego, czy nie?
Powiemy tylko tyle, że jest Międzynarodowy Dzień Teatru i w związku z tym wystawiamy sztukę.
Okej, dobra. To wspieramy dziewczyny i... No, to wytniemy. A, bym zapomniał, kurde. Pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie. No tak leci to. Siemka.